Wchodząc na rynek z modelem V dziesięć, L G rzuca wyzwanie innemu koreańskiemu gigantowi. Wbrew pozorom V dziesięć nie kanibalizuje flagowej serii G, tylko idealnie ją uzupełnia. Wielki ekran pięć przecinek siedem cala w rozdzielczości Q H D. Szybki i wydajny Snapdragon osiemset osiem plus, aż cztery gigabajty ramu to idealny zbiór cech mocarnego fabletu, którego brakowało w portfolio L G. V dziesięć na pierwszy rzut oka wyróżnia piękny wygląd i spora, niemal dwieście gram, masa. To efekt spełnienia standardu M I L S T D sześćset dziesięć G, który pozwala między innymi na upuszczenie telefonu z wysokości stu dwudziestu centymetrów na dowolne podłoże. Testowałem, nie ma śladów. W V dziesięć u L G debiutuje też czytnik odcisków palców, jest bliski ideału. To także pierwszy telefon z drugim ekranem z przodu, aktywnym przy włączonym i wyłączonym głównym wyświetlaczu. Dzięki temu, nie zużywając niepotrzebnie prądu, zobaczymy godzinę, powiadomienia, przejdziemy do najczęściej używanych kontaktów, czy też zerkniemy, kto dzwoni, bez wychodzenia z aplikacji. W efekcie nawet przy testowym użyciu telefon pod koniec dnia jeszcze miał dwadzieścia do trzydziestu procent baterii. A pamiętajcie, że mówimy o wielkim ekranie Q H D. Jeśli korzystamy z ładowarki Quick Charge, to po półtorej godzinie bateria będzie znów pełna. Resztę znamy już z modelu G cztery, włącznie ze świetnym aparatem o świetle jeden osiem i laserowym autofokusem. W V dziesięć po raz pierwszy pojawia się manualny tryb przy kręceniu wideo. Początkujący youtuberzy, coś dla Was. L G V dziesięć wygląda na próbny balon mający na celu sprawdzić, jak zostanie przyjęte wejście nowej firmy na zmonopolizowany rynek fabletów. Konkurencja ma się czego bać!